Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i przychodzę dzisiaj do Was w piękne niedzielne popołudnie z kartą dnia na poniedziałek, a właściwie z kartami, I tak jak tam padło życzenie jedno, żeby były w tym tygodniu naprzemienne karty Lenormand z cygańskimi, otóż kochani, tak będzie. A dlaczegoż by nie? I tak, zobaczmy, co ja dzisiaj dla nas wszystkich wylosowałam na poniedziałek. Na poniedziałek 9 listopada. O, a to ciekawe. I to jest karta z takiej talii wyroczniowej. No i mamy dziecko i ogród i karta, która mówi narodziny. I tak, co ja o tym myślę? Jeśli sprawy dziś nie będą dotyczyły dzieci, czyli jutro, tak? Czyli na przykład, skoro przedszkole zamknięte, czy szkoła, no wiecie, jaki teraz mamy czas, nie? No to trzeba będzie ogarnąć jakoś sprawy związane z tym, czym zająć te nasze pociechy. Żeby się nie nudziły, czy też żeby nie broiły, żeby nie wymyślały, żeby nie odwaliły czegoś, broń Boże, głupiego i okropnego. Pod naszą nieobecność oczywiście, tak? Bo pewnie dużo osób w tym czasie będzie w pracy, a wiadomo, jakie dzieci są. To po pierwsze. Jeśli nie będą dotyczyły dzieci, tu mówiłam o dzieciach, nie? Bo dziecko kojarzy się oczywiście z dzieckiem takim prawdziwym. Jeśli te sprawy nie będą dotyczyły dzieci, to myślę, że to będzie dzień nowych początków, przełomu w życiu zawodowym, spotkań z większą grupą ludzi. To może mieć miejsce oczywiście w internecie, tak? Czyli online, bo to ja nie mówię tutaj o takich spotkaniach, o wyjściach gdzieś tam w spotkaniach publicznych z szeroką grupą osób, nie? No wiadomo, to wszystko musimy sobie, wiecie, poukładać pod to, co się dzieje obecnie w kraju. To zależy od tego, gdzie jesteśmy. No i tak, tutaj mogą pojawić się jakieś nowe, młode osoby w Waszym życiu, i prywatnym, i zawodowym. Karty też mogą tutaj podpowiadać, kochani, żeby uwolnić w sobie duszę dziecka po prostu, tak? Żeby trochę zabawić się. No, zabawa nam nie zaszkodzi, może nam po prostu wnieść dużo radości w nasze życie. I też uwolnić wyobraźnię, mam takie wrażenie po tych kartach. Uwolnić wyobraźnię, pozwolić sobie na to, żeby te nowe pomysły dotarły do nas, tak? Czy to pochodzące na przykład z głębi duszy, czy z głębi serca, żeby one dotarły do nas i żebyśmy mogli z nich zrobić wspaniały użytek. Karty też tutaj mówią, żeby otworzyć się na współpracę z ludźmi, kochani, na przykład jakichś szkoleniach czy jakichś kursach i tak jak mówię, one mogą być online albo czymś takim nowym dla nas, tak, żeby się tutaj też otworzyć na tą współpracę, na tą pracę, na tą taką też stronę zawodową, czy no czysto naukową, no nie wiem, tak jak macie tam, co Wam przychodzi do głowy w danej chwili. Kochani, jeśli się czymś zajmujemy, to podejdźmy do tego z nadzieją i z ufnością, tak jak podchodzi dziecko. Tutaj też mogą pokazywać naszą potrzebę zabawy te karty, nie? Zabawy, pobycia z towarzystwem, z ludźmi. No widzicie, co się dzieje, tak? Zamykają nas wszędzie, znaczy Was, zamykają Was wszędzie, ograniczenia macie jakieś i obostrzenia, więc tutaj rzeczywiście może to też tego dotyczyć, że te karty chcą Wam powiedzieć, jaka jest Wasza potrzeba na daną chwilę, nie? Więc jak najbardziej otworzyć się na te kontakty z innymi przez internet. Myślę, że w poniedziałek będziemy się czuć swobodni, nieskrępowani, troszkę luzaccy i kreatywni. Kochani, jeśli chodzi o kartę, potem jeszcze mogę Wam dopowiedzieć do tego, że rzeczywiście tutaj mogą być nowe sytuacje, takie, które mogą Wam stworzyć nowe perspektywy, a tym samym będzie to dla Was zapowiedź zmian w życiu, po prostu nadchodzących, nie? Co do karty narodzin, czyli tej tutaj, karta mówi o, kochani, nowych pomysłach, nowej nadziei, nowej osobie w życiu i obietnicach nowego początku. Czyli to wiąże się razem z tym, po prostu jakby uzupełnia się, nie? Więc tutaj zwróćcie uwagę na wszystko, co będzie nowe w Waszym życiu. Czy to osoby, czy to sytuacje, czy to sprawy, czy to rzeczy na przykład materialne. Kochani, jeśli chodzi o wibrację dnia, to dzień sprzyja rozwiewaniu wątpliwości, szukaniu sobie miejsca w życiu, przebywaniu w samotności i porzuceniu starych przyzwyczajeń. No, są osoby wśród nas, które lubią samotność, lubią, czują się w tym dobrze, więc ten dzień będzie im jak najbardziej sprzyjał. Trudności, jakie mogą być w tym dniu, to fałszywe oceny rzeczywistości, sprawy sądowe, sprawy urzędowe, wszelkiego rodzaju takie sprawy, przy których trzeba będzie wyjść z domu, po prostu gdzieś się udać, właśnie na przykład do miejsca publicznego, tak? I coś załatwić, jakąś sprawę, jakiś dany problem czy kłopot. No i też trudnością może być lekceważenie opinii innych, więc zwróćcie tutaj uwagę na to, co do Was mówią inni ludzie, szczególnie Wasi bliscy albo Wasz autorytet jakiś, nie? I kochani, jak pokonać te trudności? Myślę, że zaakceptować zmiany, nawet jeśli będą one poniekąd dla nas trudne, czy też bolesne, albo w tej chwili wydające się nie do przejścia.
Ponadto systematyczna praca, nawet ta nad sobą. Myślę, że też niezależność w działaniu może nam tutaj pomóc. Odnowienie dawnych znajomości, o, to na pewno. I szukaniu sobie właśnie tych nowych perspektyw, nie? Szukaniu sobie nowych perspektyw, wymyślaniu, tak jak mówiłam wcześniej, użyciu wyobraźni, nie? Kochani, to chyba by było wszystko z mojej strony na poniedziałek. Mam nadzieję, że taka wersja również Wam się spodoba. Troszkę bardziej taka mówiąca o tych sytuacjach takich typowo codziennych, życiowych. Jeśli macie inny pomysł na inne karty, to dajcie znać oczywiście w komentarzu. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wspaniałego poniedziałku, żeby był właśnie swobodny, żebyśmy się czuli niczym nie skrępowani, mieli trochę luzu w sobie i po prostu podeszli do wszystkiego z humorem, no bo co nam właściwie pozostało? Do zobaczenia. Pa, pa.